Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry Call of Duty 4 Modern Warfare. Moi drodzy, to jest z tego co mi się wydaje przedostatni odcinek, więc gra już niedługo się zakończy, niestety lub stety. No jak sami widzicie, teraz jesteśmy w szybie wentylacyjnym, bo w poprzednim odcinku weszliśmy właśnie, co to było, nie wiem, wentylatorami jakimiś wielkimi. Właśnie teraz trafiliśmy do tego szybu wentylacyjnego. No i naszą misją jest dostać się do pokoju kierowania odpalaniem. Właśnie, musimy zapobiec temu, żeby rakiety, które zostały odpalone, nie zostały eksplodowane w Nowym Jorku. Właśnie one lecą w kierunku Nowego Jorku i my musimy spowodować, żeby właśnie ten ładunek wybuchowy został zdetonowany po prostu w powietrzu, w atmosferze ziemskiej. Jak sami widzicie, mamy tylko 10 minut, no prawie 11, do zdetonowania tego ładunku. W Nowym Jorku oczywiście. Więc musimy się, prawdę mówiąc, pośpieszyć. Boże, ile tego? Ale się wdupiłem! Czekajcie chwileczkę. Zregeneruję sobie życie, niech on mi tutaj odpocznie. A, jeszcze fleszem oberwałem, no nie, nie może być. Nic nie widzę. Co się dzieje? O, już jest lepiej. Sorry, kapitan. Więc musimy się, moi drodzy, pośpieszyć. Ten jeszcze żyje? Żeby ten ładunek po prostu nie został zdetonowany w Nowym Jorku. Dokładnie, mamy jeszcze 10 minut. Jak sami widzicie, mamy tutaj niezły asortyment, więc powinno pójść spoko. Mamy granatniki i inne tego typu rzeczy. Nie wiem za bardzo, w którym <laughs> kierunku mam podążać teraz. Ten jeszcze żyje. Fajnie to wygląda. <laughs> Jak sami widzicie, cały czas schodzimy niżej. Najgorsze to jest takie właśnie, jak sami widzicie, są takie pomieszczenia boczne. No i w każdej chwili może jak po prostu ktoś nam wyjść tutaj z boku i nas nieźle zaskoczyć. Jednak mi się zdaje, że powinno pójść spoko. Przejdźmy teraz tutaj. Wow, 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 obrywam z tyłu chyba i tutaj widzę jednego gościa. Dobrze, już po nim. Może chodźmy tak naokoło. Wow.
O, wieja dostał pięknie. Za dziad. Idzie nam nawet względnie. Powiem wam tyle, moi drodzy, że jeśli chodzi o kolejne odcinki z Call of Duty, to teraz będę nagrywał Call of Duty World at War. To jest właśnie kolejna odsłona tej gry. Następna premiera, więc powinniśmy w nią śmiało zagrać. Jednak po tej serii zapraszam was na grę Bionic Commando. Niedługo wam pokażę, co to za gierka. Powiem taka, że to jest gierka taka zręcznościowa bardziej, dosyć ciekawa i fajna. No i uciekł mi. Więc powinniśmy po Call of Duty, po tej części właśnie grać teraz w Bionika. Ale najpierw teraz skupmy się misją. Jak sami widzicie, mamy tylko 7 minut. No i jeszcze z tego co widzę 127 metrów i do tego mamy jeszcze tutaj przejść przez no, ciężką osłonę, tyle mogę powiedzieć. Wow. Jak sami widzicie, tutaj co chwilę oni wyłażą nam. Gdzie ten granat poleciał? Wow! Kto mnie tutaj zabił? Czy że ktoś wyszedł z drugiej odnogi? Dobrze, ale jesteśmy tylko tutaj, więc spoko. Dużo strat nie mamy. Świetnie! A jest strata granatnika. Chodźmy może w tą odnogę, moi drodzy. Nie wiem, czy on dostał. Kurczę, nie mam już granatników. Rzućmy tam granat. Chyba wszystkich tutaj wymordowałem. A, jeszcze jednak ktoś był. Oj, uważajmy lepiej. No, świetnie. Tu na pewno też ktoś będzie. Wow! Giń. Ale mnie zaskoczył. To najgorsze jest to, że nie mogą wtedy nic zrobić.
Oj, sorry, sorry. Fajne rosyjskie odliczanie w dół. 1, 2, 3, 4, 5, 7. Nie umiem rosyjskiego. <laughs> Dobrze, co mamy tutaj zrobić, moi drodzy? Jesteśmy prawie u celu. Te drzwi muszą się chyba otworzyć, z tego co widzę. Kapitanie Price mówi Gaz, przyjęliśmy kontrolę nad zabezpieczeniami bazy. Co u was? Odbiór. Gaz, jesteśmy na pozycji, otwórz zewnętrzne drzwi do kontroli. Zrozumiałem, robi się. Dobrze, on tam Gaz nam otwiera właśnie te drzwi. Musimy chwileczkę poczekać teraz. I to chyba ten nasz cel, te pokój kierowania odpalaniem znajduje się chyba za tymi drzwiami albo zaraz niedaleko obok nich. Dobrze, drzwi się otwierają.
Shitting me. Guys, can't you make it open faster?
Negative, sir. You can try pulling it if it makes you feel better.
Cheeky bastard.
Na razie nikogo nie ma. Nie widzę, znaczy. A, już widzę. O, chyba oberwał. 5 minut. Więc sprężmy się, moi drodzy. No, fleszem oberwałem. Dobrze, wejdźmy do tego pokoju. Co to było? Ej, z czego zginęłem? To widzieliście? Dobrze, no dużych strat nie mamy, jak sami widzicie. Ten teraz wyjdzie. Tam chyba przedtem coś wybuchło, mi się tak przynajmniej wydaje. Świetnie, świetnie, dobra, dobity już jest. Tam jakieś beczki, jak sami widzicie, wybuchają, to może przez to zginęłem.
3, what's your status?
Drużyna 3. Jakie jest wasze ten?
Large control room, standing by. Are you at the far wall?
Gdzieś tutaj jest, zobaczcie.
Preparing to breach. Soap, plant the explosives. Go.
Wow. Musimy podłożyć ładunek. No i rozwalić ścianę, świetnie. No i obrywamy znowu. Haha, świetnie, wszystkich ładnie wykurzyliśmy.
Wczytaj kody anulujące. Właśnie, zobaczcie, tutaj mamy taką klawiaturkę i jak teraz wpiszemy ten kod, to te rakiety zostaną zdetonowane w atmosferze ziemskiej. Dobrze, wpisujemy. No i moi drodzy, właśnie teraz uratowaliśmy świat, haha.
Stand by for coordinates. Stand by. Stand by. Bravo 6, all warheads have been confirmed destroyed in flight.
Bravo 6, wszystkie głowice zostały zniszczone w locie. Mamy tonę szczątków, ale większość z nich wpadnie do oceanu.
Got a ton of debris, but most of it's landing in the ocean.
Świetnie.
Sir, check the security feed. It's Zakhaev. He's taking off.
Captain Price, this is Gaz at the security station. They came in by trucks. I'm thinking we can use all of these to get the hell out of here. I'm sending you the coordinates to the vehicle depot.
Roger that. We'll meet you at the vehicle depot. Out. Everyone follow me. Let's go.
Dobrze, moi drodzy, mamy spotkać się w jakimś garażu teraz.
All teams, this is command. Recommend you exiting from the area immediately.
Z drugim oddziałem.
Large numbers of hostile forces are converging on your position. Get out of there now.
Więc podejdźmy tam teraz. To jest kawałek z tego, co widzę. Nie mamy iść za kapitana, dlatego ten cel taki bliski jest. O. Chyba zabici są. Tam jeszcze się rusza, dobra. Flashem jeszcze oberwałem świetnie. I rzuciłem chyba granat, nie wiem, czy nie jest pod moimi nogami. Dobra. No nie, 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 niewiarygodne. Dobrze, chwilę, niech nasza postać tutaj odpocznie. Dobrze, zbliżmy się śmiało. Zobaczcie, tutaj mamy windę. Dobrze, wbijamy do niej. No chodźcie. Dobrze, teraz jedziemy do góry.
This is Gaz. We're taking some fire up here at the vehicle depot. Where the hell are you guys?
We're coming up the lift. Stand by.
You know, sir, I wouldn't mind getting a shot at Zakhaev.
Yeah, well, get in line, mate. If he doesn't find us first.
Dobrze, idziemy dalej. Jesteśmy już na górze. Kurde, jaka tu rzeźnia się dzieje. Się nad tego nie spodziewałem. Beczkę rozwalmy. Chyba czysto. Chociaż jeszcze chyba nie.
Cel osiągnięty, świetnie.
Get in the trucks. Let's go.
You heard the man. Move!
Do ciężarówki mamy wbijać. Dobrze, moi drodzy, koniec misji, więc zapraszam was już jutro do oglądania ostatniego odcinka z tej gry. Zobaczycie sami, jak gra się skończy. Sam jestem naprawdę ciekaw. Musimy teraz dorwać tego Zachajewa nieszczęsnego. Dobrze, ja wam bardzo dziękuję i oczywiście zapraszam jeszcze raz do oglądania kolejnego odcinka.
It's just too hot, man.
Zapraszam także do subskrypcji kanału, lajkowania oraz komentowania.
But please, it should be ice.
Trzymajcie się, cześć!
Lager, maybe, or a glass of water like you drink, but a pint of stout.
<laughs> I'm gonna have to school y'all both when we get back stateside.
Yeah, well, either way, we're stopping in London first. And I'm buying.
Well, at least the world didn't end. Hit it.